Well... Yeah, that's not how it's supposed to be, I guess. <laughs> D J nigdy mnie nie znajdzie.
Widzę cię.
Nie.
Tak.
Nope.
Widziałem cię.
<laughs>
I, I, I think I found you.
I think I
I don't think so. A teraz przywitaj się. O! Też tak robiłem, no. Fajne.
Hello there.
Hello. Witamy Państwa na krawędzi. Albo z krawędzi, może być. Yy, tak, kolejny odcinek!
Spadłem.
Content Warning jest, witamy. D J ze mną jest znowu, bo bez niego to nie ma zabawy.
Znowu.
Yy.
Here we go again.
Yeah, i... Nie podoba mi się, co ja robię z tym. No, bo nieważne, nie będę mówił. Nara.
Au.
W ogóle jest, najlepsze jest to z tym robakiem, co cię powiesza, nie?
No.
To jak ciebie, to, to nie jest tak, że ja się dowiedziałem tego, żeby cię, że trzeba w to rzucić z jakichś filmików czy coś. Ja, ja normalnie tak sobie po prostu mówię, ty, a w sumie rzucę, czemu nie? <laughs> I zadziałało. Siemano ludziska, po raz kolejny wyruszamy w przygodę i tym razem złapiemy coś okropnie przerażającego, także szykujcie dupska. I jest ze mną ten pan, tamo. No, także lecimy. <laughs> Dobra, panie i panowie, jesteśmy, lecimy. Już niedługo pożegnamy się z życiem. Okej, wygląda całkiem y, normalnie, że tak powiem, także lecimy.
Boże, ale echo.
Echo! Echo! <laughs>
Powiem ci, że wolałem poprzedni ten.
Co?
Poprzedni voice chat. Voice chat.
Przecież jest normalny. E, Geronimo! Whee!
Au.
Ouch.
Teraz imagine, żeby tu coś było.
O, tu coś leży. Co to?
O, ty tu jest pająk jakiś.
Co to?
To jest mrówka. Mrówek.
O, o.
Kokido, to jest mrówek.
O kurde, we, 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 we. Au, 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 au. O, w pytonga. A ci itnę. O co? Yy, dzień dobry, właśnie chyba żegnam się ze swoim życiem, bo jakiś pajączek. Eee, pająk. Odejdź. Okej. No. Pająk ze mnie zrezygnował. Guys, żyję. Jakimś cudem przeżyłem.
A to jest kość od kręgosłupa. Tylnia część. Eee! O shit, utkłem! Shit! O, wpytę. Pająk idzie! Pająk idzie! O hell nah! Mama! I'm dead! Guys, I'm dead! I'm dead! I'm literally dead! Oh fuck! Oh fuck! Aaaa! O, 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 zostaw! Zostaw! O, żyję. Nie, nie żyję.
O, Furby!
Aha! <laughs> Nie dało się uciec. D J? D J? Co on ma w ręce? Poka to. What the fuck? Co to za świnka Peppa? <laughs> No gamoniu, kamerę musisz podnieść. No nie, co za kasztan.
W sumie to powinienem chyba, nie powinienem kurde tak biegać. That's stupid. Iść po kamerę, nagrać Furbiego i ucieknąć.
Na fermie. Uj. <laughs>
Parkour.
D J właśnie utknął. <laughs>
Tak. Blisko.
Udało mu się.
To jest coś ciekawego.
Nic nie było.
Nie?
Nic nie było.
Pam, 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 pam.
O, o! O, o! O!
O fuck, o fuck, nie, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Zjebałem! Zjebałem! Zjebałem!
On sobie poszedł, co to fioletowego tam jest? Fuck!
O, ty nie, czekaj. Poszedł sobie.
O, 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 o! O, w dupę. O, w dupę. <laughs>
O, dead. Mój Furby, nie!
Dokładnie w tej samej sytuacji zginęliśmy. Tylko że ja znalazłem kręgosłup jeszcze, leżał sobie tam na ziemi. Fajny był.
Ja znalazłem Furbiego.
No wiem, widziałem. Idziemy do łóżka w takim <laughs> razie. Niestety nie mamy nagrania. Może next time się uda. Ui.
<laughs> Pierdziele. Witam ga- was, guys.
Druga latarka.
W poprzednim dniu niestety umarliśmy i zgubiliśmy kamerę. Dzisiaj naszym zadaniem jest ją odnaleźć i przyprowadzić wam wideo. A tu jest D J. I lecimy.
No.
Uuu, wylądowaliśmy w innym miejscu.
That's new.
Wow, hello. Hello there. Wee. O, co? Co? Co, co to było?
Co?
No zrobiłem salto.
No dobrze, parkour.
Film something scary, okej. No, uważaj na siebie. Aaaa! D J? You good, bro?
Tak?
Okej.
Moja misja odnaleźć Furbiego.
Nie, twoja misja to odnaleźć kamerę, gamoniu.
No, powinno być łatwo.
No powinno być, zobaczymy zaraz. O! Eee, ale tu drzwi...
I don't know what to tell you. O, tu coś jest.
<laughs> Tu drzwi były ostatnio, what the fuck?
Mam, mam kość.
Masz... A myślałem, że kręgosłup. Okej.
O, ślimak.
Snailów, dobra, da, daj się przytulić. O, jak miło.
O nie! O nie! Atakuje mnie! O nie! Nie!
<laughs> Jak miło.
O nie!
Przytulił się. Dobra, odejdź, pająk. Nie denerwuj ludzi. Co to tam się, się... A, to tylko ten. O, ślimak. No posuń się, bo mnie ślimak dogoni, no. I będzie spowalniał.
Przez ślimak nie dogonicie.
No ale ty... O, co? Co to było? Co to było? O, o, ła! Pomocy!
To kamerę.
Pomocy! Pomocy!
A! Co to było?
Pomocy!
A!
Pomocy! Ła! Pomocy! Pomocy! I'm dying! O, fuck. <laughs> Ja pierdzielę. Ja myśl... Ja myślałem, że to było coś do podniesienia, a nie ta łapa, co cię wciąga na górę.
Mnie też złapało.
Serio?
Zginąłem pierwszy.
Aha.
Tak.
To tam dwie rzeczy były? Ja pi- nie, no ta gra jest...
Tak, tam były dwie rzeczy.
To będzie najkrótszy odcinek ever, stary. <laughs> Dobra, ja śpię w twoim. Teraz ty nagrywaj, ja to pierdzielę. Dawaj mi to. Ja stąd idę. Także y, zaczynamy. Teraz na pewno przeżyjemy. Na pewno.
Welcome to Brazil.
Znowu. Whee! O, o, o.
Złapałem.
Nie, wylądowałem po prostu na leżącym tobie. O, tu coś jest, nagraj to.
O.
O, dwie, dwie figurki, mam kaczkę.
O. Ładna kaczka.
Masz, nagraj kaczkę. A teraz nagraj królika. O, co? Co? Ja lewituję! E, halo?
Eee, Kokido lewituje.
I'm... I will die!
Duchy, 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 go!
I'm dying! I'm... I'm die... I'm running away!
Co tu się dzieje?
Kido!
I will die! I will die! What is going on? Ja nie chcę umierać jeszcze. I'm too young for this. Ty, ja mogę szybciej szybować, jak mam boosta. Szybko! Halo? No nie! No nie! Muszę odlecieć! No nie! Już jestem za wysoko! Goddamn! I will die! No nie! No nie! God damn it! Well shit. No, to jak już umierać, to chodź... Za tobą! Za tobą! D J, za tobą! Za tobą! D... <laughs> Chciałem mu napisać, ale nie.
Eee, Kokido postanowił sobie zrobić drzemkę. Nie wiem, co go zabiło. Nie wiem, co, co go tak zmęczyło. O nie, atakuje mnie coś! O nie!
O Boże.
A szybko uciekać! Dobra.
O, pytę.
O, tu jest pająk. Dobra, I... Gonna skidaddle skididdle. Ej, kurwa, co słyszę?
Co on ten pająk robi? O Jezu, to ten! Granatnik to jest! Uważaj, D J-u! Uważaj!
O, coś tu skacze ładnego. Patrzcie. Jakie ładne. Eee, Dobra, chyba idę kurwa po te rzeczy, no, I guess.
<laughs>
Czemu ja zawsze mam najgorszą pracę?
On ma najgorszą pracę, kiedy ja jestem.
I tak umrzemy, mam o tym pamiętać.
<laughs> Jakie salto zrobił.
This is a situation of do or die situation.
<laughs>
Furby!
Ślima go zaraz je.
Jebala, nie, nie rzucać Furby.
<laughs>
Nie mogę długo podnieść, fuck.
Ja pierdzielę, no nie podszedł po te kamery. Nie, poddaję się, psycha mi siadła. Jak można tak ginąć? Ja. I co, masz swojego Furbiego, kuźwa?
Nie.
No właśnie, gamoniu ty. Czas na seans.
Welcome to Brazil. No więc tak, szukamy dwóch kamer. O, patrzcie, co tu będzie.
O, tu jest coś. Mam kaczkę.
O.
<laughs> That, that looks so high. Spooky bone.
Masz, nagraj kaczkę. Eee, Kokido lewituje.
<laughs>
Duchy, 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 ghost. Kokido lewituje. Eee, Kokido postanowił sobie zrobić drzemkę. Nie wiem, co go zabiło. Nie wiem, co, co go tak zmęczyło.
Ja pierdziela, wystarczyło znaleźć resztę kamer.
O nie, atakuje mnie coś, o nie!
What a grim looking building.
Dobra. O, dziękuję.
No, I wouldn't even jump from <laughs> jump to water from that.
Okej. Okay.
<laughs>
That's doodle, I guess. O, coś tu skacze ładnego. Patrzcie. Jakie ładne. <gasps> Fer!
What? Tylko pięćset dziewięćdziesiąt dwa? Dobra, poddaję się. I ten jeszcze, i ten mi jeszcze gada, że Furby najważniejszy. Nie, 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 poddaję się, psycha mi psychi.
No, Furby jest najważniejszy.
Śpię, śpię u ciebie, mam to gdzieś. Yay, we died again. You failed to gain popularity as a content creator. No one liked your videos. The rest of your life was mid. <laughs> But then you realized it was only a bad dream. <laughs> The rest of your life was mid. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. My się z wami żegnamy i do następnego. Bye bye.
Nara.